No i po co ci to było?
Jazda T V przedstawia powtórki na wstecznym. Dziś wspominamy szaleństwa, po których Zygzak wylądował w zacisznej chłodnicy górskiej. Miejscowym się nie śniło, że grzał do nich McQueen, a serio grzał. Ile fabryka dała? Patrzcie, jak poszedł! Szpachlowanie wisiało w powietrzu. Cofnijmy i spójrzmy, jak do tego doszło.
On strzela do mnie! Kurde, co ja mu zrobiłem?
O, wszystko jasne. Strzały z wydechu. Strzały, nie strzały, tor czy droga krajowa. Trzeba jeździć z głową. Nie licząc powgniatanych pachołków, miasteczko i Zygzak prezentowali się pierwszorzędnie. <laughs> Przez krótką chwilę. Zróbmy Zygzakowi bilans strat. Numer jeden. Tych rysek to się nie spoleruje. Się rzucił na promocję. Oto trójeczka. Owszem, istnieją gumy do żucia, ale to nie takie. Szkody rosną w oczach, pociągną mu to z O C. I imponujący numer cztery. Wierzcie mi, dzieci, nawet tysiąc koni by nic nie dało. Było wiadomo, że pociągną go do odpowiedzialności. Lecz zanim go skażą, dadzą mu powisieć na telefonie, bo zatrzymany ma swoje prawa.
No, teraz to se namotałeś.
Bo ja...
A już po przerwie Jazda T V.